Kiedy projektujemy coś w ZWCAD-zie, to z pewnością zdarzy się tak, że niektóre obiekty będą nachodzić na siebie. To prędzej czy później musi się stać. Zatem co zrobić w wypadku, kiedy będziemy mieli nakładające się obiekty, ale będą one wyświetlane w niepoprawnej kolejności? Z automatu jest to robione tak, że obiekt najpóźniej narysowany znajduje się na samej górze, czyli jak narysowałem teraz kilka prostokątów, pierwszy był narysowany ten niebieski, to on znajduje się na samym dole, jest przykryty przez ten czerwony, przez zielony. Zielony był narysowany najpóźniej, dlatego też jest na samej górze i przykrywa on ten niebieski oraz czerwony. Żeby lepiej było to widać, ja jeszcze zwiększę szerokość moich obiektów, jakoś potężnie, żeby było to wyraźnie widać. Jeżeli ktoś z Państwa też zmienia sobie tę szerokość obiektów we właściwościach, a tego nie widać, to być może jest to spowodowane tą funkcją pod paskiem poleceń, w pasku statusu, tam jest taka ikonka jak szerokość linii. Kiedy ta ikona się nie świeci, to wszystkie obiekty mają szerokość domyślną, także ja to mam włączone. I teraz tak, mamy kilka tych obiektów. Widać, że niektóre są wyżej, niektóre są niżej. Wystarczy teraz, że zaznaczymy jakiś obiekt i naciśniemy prawy przycisk myszy. Po wybraniu prawego przycisku myszy wyświetlą się różne narzędzia, natomiast nas interesuje porządek wyświetlania. I w tym porządku wyświetlania mamy kilka bardzo prostych narzędzi. Pierwsze z nich to jest przesuń na wierzch. Zadziała to w taki sposób, że ten niebieski prostokąt, który był na samym dole, teraz będzie znajdował się na samej górze. Prawda? I to samo zrobimy sobie jeszcze raz z tym niebieskim. Zaznaczamy ten niebieski, prawy przycisk myszy i teraz porządek wyświetlania, przesuń na spód. I w takim wypadku będzie znowu na samym dole, że będzie przykryty przez ten zielony i czerwony prostokąt. Możemy również przenosić pewne obiekty, jeszcze raz zaznaczę ten niebieski, nad jakiś wybrany obiekt. Niekoniecznie musi być przesunięty całkowicie na samą górę, czyli prawy przycisk myszy, porządek wyświetlania i klikamy przenieś nad obiekty. W takim wypadku jeszcze w pasku poleceń program zapyta wybierz obiekty odniesienia, czyli nad które obiekty ma zostać przesunięty. Może ich być kilka, może być jeden. Ja zaznaczę po prostu czerwony prostokąt, zatwierdzam to Enterem i jak widzimy niebieski prostokąt znajduje się nad czerwonym, ale dalej jest pod zielonym, bo przenieśliśmy go tylko nad ten czerwony. I tak samo będziemy mogli robić z innymi rzeczami, na przykład zielony prostokąt, prawy przycisk myszy, porządek wyświetlania, przenieś pod obiekty, klikamy przenieś pod obiekty i przeniesiemy go pod obiekt niebieski. Jak widzimy teraz niebieski jest na samej górze. I oczywiście możemy to robić w ten sposób. Natomiast co w wypadku, gdyby wszystkie obiekty, jakie posiadamy, gdyby wszystkie te obiekty miały identyczne współrzędne? Co to znaczy, że na razie to wszystko usunę, że mamy kilka takich prostokątów, prawda? Mamy zielony, mamy czerwony, I jeszcze niebieski narysujemy. Mamy trzy prostokąty, które znajdują się w identycznych współrzędnych. Niekoniecznie muszą być całe w identycznych współrzędnych, ale mogą się częściowo pokrywać. I chcielibyśmy teraz zaznaczyć jakiś inny prostokąt, na przykład ten zielony albo czerwony. My wiemy, że on tam jest, ale jego nie widać w tym momencie. I możemy oczywiście zaznaczyć ten niebieski prostokąt, odsunąć go trochę i czerwony znajdzie się pod spodem. Czerwony możemy odsunąć i teraz będziemy mieli ten zielony, prawda? No i dobra, żeby nie robić tego w taki sposób, jak Ctrl Z cofam, to mamy dostępną taką funkcję jak wybór selektywny. Znajduje się ona w dolnej części ekranu w pasku statusu, tam gdzie mieliśmy tą ikonę do zmieniania szerokości linii, mamy taki wybór selektywny. Uruchamiamy tą funkcję i teraz będzie to działać w taki sam sposób jak do tej pory, ale będzie coś dodatkowego. Czyli jeżeli ja najadę na tą moją niebieską linię, czy ten prostokąt, jakiś inny obiekt i kliknę na niego, to on się zaznaczy, prawda? Będziemy mogli go dalej edytować i tym podobne rzeczy. Ctrl Z, żeby cofnąć. Ale jeżeli najeżdżam na ten prostokąt, to przy kursorze wyświetlają mi się takie dwa małe kwadraciki, jeden na drugim. I to oznacza, że w tym miejscu znajdują się obiekty nakładające się. Wystarczy teraz, że klikniemy na ten obiekt i oczywiście możemy tą niebieską polilinię edytować. Możemy sobie wybrać ze zbioru odpowiednią polilinię, czyli na przykład tą zieloną. Proszę zobaczyć, jak teraz będę rozsuwał, to rozsuwa mi się ta zielona. Jeszcze raz kliknę, wybiorę czerwoną i rozsuwam teraz czerwoną. Także to jest bardzo prosty sposób. Warto zapamiętać, że jest taka funkcja i życzę miłego korzystania.